Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnej części z cyklu Pewniaki Maturalne. Na dzisiejszej lekcji zajmiemy się pewniakiem maturalnym, który zawsze co roku jest na maturze. Jest to zadanie otwarte za 2 punkty z funkcji kwadratowej. Natomiast jeżeli szukasz świetnego i szczegółowego wytłumaczenia całego działu funkcja kwadratowa, znajdziesz go albo w moim kursie maturalnym, albo w mini kursie, który zawiera wyłącznie omówienie jednego działu funkcja kwadratowa. Na dzisiejszym filmie zajmiemy się wyłącznie dwoma przypadkami z tego działu, równaniem i nierównością. Pierwsze zadanie dotyczy równania albo nierówności kwadratowej i możemy za nie otrzymać 2 punkty. Więc na początku zróbmy sobie takie równanie. X kwadrat dodać 2 pierwiastki z 2x minus 2 równa się 0. I jak rozpoznajemy, że jest to kwadratowe równanie? Oczywiście, jeżeli jest tam x podniesiony do kwadratu, to my już wiemy, że jest to kwadratowe równanie. I istnieje wiele sposobów, jak rozwiązywać kwadratowe równania, ale takim uniwersalnym i zawsze skutecznym sposobem jest obliczanie delty. Oczywiście zapiszmy sobie wzór, że delta równa się b kwadrat minus 4ac. Ten wzór masz też w tablicach maturalnych. Jeżeli chodzi o współczynniki ABC, to pamiętaj, że współczynnik a zawsze jest przy x kwadrat i jest to w naszym przypadku jedynka. Jeżeli chodzi o b, zawsze stoi przy x, który jest przy pierwszej potędze i w naszym przypadku jest to 2 pierwiastki z 2, natomiast c równa się, uwaga, minus 2. Bardzo często zapomina się o tym znaczku, pamiętaj, że zapisujemy zawsze ze znakiem, czyli w naszym przypadku z minusem. Tak więc wszystko teraz podstawmy pod wzór delty, żeby ją wyliczyć. Mamy b kwadrat, czyli 2 pierwiastki z 2 podnosimy do kwadratu, minus 4 razy 1 razy minus 2, co daje nam? 2 pierwiastki z 2 do kwadratu to będzie 4 razy 2, czyli 8, minus 4 razy minus 2 to będzie plus 8, czyli nasza delta wynosi 16. No i skoro delta jest dodatnia, to wiemy, że nasze równanie ma dwa rozwiązania. Czyli mamy x1 i x2. Wzorki to są minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. Oczywiście te wzorki również znajdują się w tablicach maturalnych, czyli w naszym przypadku minus 2 pierwiastki z 2 minus 4, bo to jest pierwiastek z delty, możemy zapisać pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 16 to jest 4 i przez 2a, czyli w naszym przypadku przez 2. I teraz kolejny duży błąd, który często się zdarza na maturze, to że niektórzy chcą skrócić na przykład tą dwójkę i dwójkę. Pamiętaj, że nie możemy tego robić w ten sposób, ale uwaga, możemy skrócić cały licznik przez 2, czyli każdą liczbę z licznika możemy skrócić przez 2 i wtedy byłoby to minus pierwiastek z 2 minus 2.
Jeżeli nie za bardzo to widzisz, to możemy zapisać też to w ten sposób, że w liczniku możemy wyciągnąć dwójeczkę przed nawias, czyli w nawiasie mielibyśmy minus pierwiastek z 2 minus 2, to przez 2, i teraz te dwójki ze sobą skrócić. Wychodzi oczywiście taki sam wynik, minus pierwiastek z 2 minus 2. I obliczamy jeszcze x2, czyli w naszym przypadku minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli mamy minus 2 pierwiastki z 2 dodać 4 przez 2, no i dzielimy przez to 2 obojętnie jaką metodą, czy wybierzesz wyłączanie dwójki przed nawias z licznika, czy też po prostu podzielenie każdej liczby z licznika przez 2. Wyjdzie nam wtedy minus pierwiastek z 2 plus 2. I to będą dwa nasze wyniki. Pamiętaj, że zawsze w otwartym zadaniu musimy udzielić odpowiedzi. Czyli w naszym przypadku odpowiedzią byłoby, że x należy do zbioru liczb minus pierwiastek z 2 minus 2 i minus pierwiastek z 2 plus 2. To będzie nasza ostateczna odpowiedź. Przejdźmy teraz do nierówności, zobaczmy, czym ona się różni od równania. Najpierw zrobimy sobie taką łatwiejszą nierówność kwadratową, następnie troszkę trudniejszą. Czyli mamy minus 2x kwadrat plus 5x większe od minus trójki. I pierwszą rzeczą, którą musimy mieć przy nierówności kwadratowej, to 0 po którejś ze stron nierówności. Czyli ustalmy, że 0 będzie po prawej stronie nierówności, tak najczęściej się to wykonuje. Czyli minus 2x do potęgi drugiej plus 5x dodać 3 ma być większe od 0. No i teraz ponownie musimy wyliczyć deltę, podobnie jak w równaniu. Czyli mamy delta równa się b kwadrat, czyli 5 do kwadratu 25, minus 4 razy a, czyli minus 2 i razy c, czyli razy 3. Tak więc mamy 25 minus 4 razy minus 2 to będzie 8 na plusie, razy 3 to będzie plus 24, czyli mamy 49. Pierwiastek z delty, czyli pierwiastek 49 wynosi 7. No i mamy dwa miejsca zerowe, x1 i x2, czyli minus b minus 5 minus pierwiastek z delty, czyli minus 7 przez 2a, uwaga, a jest równe minus 2, czyli będzie przez minus 4. Tak więc mamy minus 12 przez minus 4, daje nam to 3 na plusie, bo jeżeli dzielimy dwie liczby ujemne, to wynik będzie zawsze dodatni. I mamy jeszcze x2, będzie to minus 5 plus 7 przez minus 4, czyli mamy 2 przez minus 4, czyli minus 1 drugą. I wykonując zadanie do tego momentu mamy dopiero jeden punkt. A za co otrzymujemy drugi punkt? Zobacz, to jest nierówność. A jeżeli chodzi o nierówność, warto jest naszkicować sobie oś.
Czyli mamy naszą oś x'ów, zaznaczamy te nasze dwa miejsca zerowe, czyli w naszym przypadku 3 i minus 1 drugą, czyli mamy minus 1 druga i mamy trójkę po prawej stronie. I uwaga, wiemy, że wykresem funkcji kwadratowej jest parabola. Czyli musimy naszkicować parabolę, która ma takie dwa miejsca zerowe, minus 1 druga oraz 3 i ta parabola będzie miała ramiona skierowane w dół. Dlaczego? Ponieważ współczynnik a, współczynnik przy x kwadrat jest liczbą ujemną. Czyli szkicujemy taką parabolkę, która będzie wykresem naszej funkcji kwadratowej i musimy teraz odczytać wartości większe od zera. Zawsze na samym końcu musimy spojrzeć, jaki mamy tutaj znak nierówności. Wartości większe od zera, czyli innymi słowy, tam gdzie nasza funkcja, nasza parabola jest nad osią x, czyli ma wartości dodatnie, jest nad osią x i to mamy tutaj. Tu jest taka sytuacja, czyli musimy opisać taki przedział. Możemy napisać odpowiedź teraz, że x należy do przedziału od minus 1 drugiej do trójki, przedział obustronnie otwarty, ponieważ my szukamy wartości dodatnich, czyli te miejsca zerowe, te pierwiastki nie będą należały do naszego przedziału. Czyli zauważ, że nierówność od równania różni się tylko tym, że musimy naszkicować wykres tej funkcji i odczytać odpowiedni przedział. Spróbujmy sobie teraz zrobić jeszcze jeden przykład nierówności kwadratowej, ale taki troszkę trudniejszy. Mamy taką nierówność 2 x minus 2 razy x plus 5 większe bądź równe od x minus 2 podniesione do kwadratu minus 33. I teraz jakie błędy tu się zdarzają? Niektórzy próbują przyrównywać te dwa nawiasy albo nawet trzy nawiasy do zera, ponieważ gdzieś tak zobaczyli w szkole. Ale pamiętaj proszę, że tą metodę możemy wykorzystać tylko wtedy, jeżeli po drugiej stronie nierówności jest 0, a my tego zera nie mamy. Więc jeżeli masz przykład takiej nierówności, gdzie masz jakieś nawiasy, które trzeba wymnożyć, a po drugiej stronie nie ma zera, to po prostu musimy wykonać te działania. Musimy tą nierówność uprościć, korzystając w tym przypadku ze wzoru skróconego mnożenia, a w tym przypadku po prostu wymnożyć nawias razy nawias. Nie ma tutaj drogi na skróty. Czyli możemy napisać 2 i najpierw wymnóż sobie te dwa nawiasy. Nie mnóż od razu nawias razy nawias i jeszcze razy 2, bo to się może bardzo pomieszać, a byłoby szkoda. Czyli zróbmy to po kolei. Najpierw każdy element z każdym wymnażamy nawias razy nawias, a później wszystko razy 2. Czyli mamy x razy x to będzie x kwadrat, x razy 5 to będzie plus 5x, minus 2 razy x to będzie minus 2x, minus 2 razy 5 daje nam minus 10 Większe bądź równe od, mamy wzór skróconego mnożenia na kwadrat różnicy, czyli to będzie x kwadrat minus 4x plus 4 i to jeszcze minus 33. Teraz wymnóżmy każdy element nawiasu po lewej stronie nierówności razy 2, czyli mamy 2x kwadrat plus 5x minus 2x daje nam 3x razy 2 mamy 6x minus 20. To jest większe bądź równe od x kwadrat minus 4x minus 29. No i musimy nierówność doprowadzić do tego, że po jednej stronie nierówności będzie 0. Czyli wszystko przenieśmy na lewą stronę nierówności, więc mielibyśmy 2x kwadrat minus x kwadrat, czyli x kwadrat, 6x plus 4x mamy plus 10x, minus 20 plus 29 mamy plus 9, większe bądź równe od zera. No i wyliczamy deltę. Delta równa się b kwadrat, czyli 100, minus 4 razy 1 razy 9, czyli mamy 100 minus 36, to będzie 64. Pierwiastek z delty to jest oczywiście 8 i wyliczamy miejsca zerowe. Czyli x1 to będzie, pamiętamy, że z tej nierówności bierzemy nasze współczynniki, minus b, czyli minus 10, minus pierwiastek z delty, czyli minus 8, przez 2a, czyli przez 2. Mamy minus 18 przez 2, czyli minus 9. I x2? Minus 10 plus 8 przez 2, czyli minus 2 przez 2 daje nam minus 1. No i teraz szkicujemy sobie naszą oś x'ów. Mamy minus 9 i minus 1 i szkicujemy sobie wykres naszej paraboli. Nasza parabola będzie miała ramiona skierowane w górę, ponieważ przy x kwadrat nie ma ujemnego współczynnika. Czyli szkicujemy taką parabolkę przechodzącą przez te dwa miejsca zerowe. I tym razem musimy odczytać wartości większe bądź równe od zera. Czyli musimy wyszukać taki obszar naszej funkcji, gdzie ona jest ponad osią x. I to będą te ramionka. Zobaczmy, że te ramiona od miejsc zerowych w górę są powyżej osi x'ów, czyli mamy ten obszar i ten obszar. I uwaga, mieliśmy tutaj wartości większe bądź równe 0, czyli te miejsca zerowe również zawierają się w naszym rozwiązaniu. Czyli mamy odpowiedź, że x należy od minus nieskończoności do minus 9 i w minus 9 nawias domykamy. Suma od minus 1 nawias domknięty aż do nieskończoności. I to będzie nasza ostateczna odpowiedź.
Mam nadzieję, że te kilka przykładów pomogło Ci zobaczyć, gdzie są takie najważniejsze momenty w tych zadaniach i gdzie łatwo można stracić punkty. Mam nadzieję, że teraz będziesz już zwracać uwagę na te momenty i nie popełnisz takich błędów. Jeżeli lekcja Ci się spodobała i była dla Ciebie przydatna, będę bardzo wdzięczna za łapkę w górę albo komentarz. Dzięki temu ułatwiasz mi dotarcie z tą wiedzą do jeszcze większej liczby maturzystów, a to jest moim celem. Będę Ci bardzo wdzięczna za pomoc. Dziękuję za Twoją uwagę dzisiejszego dnia i mam nadzieję do usłyszenia już niedługo albo w którymś z moich kursów, albo w jakimś kolejnym filmie na YouTubie. Powodzenia!